Siema, jestem Guzik, a w dzisiejszym filmie zagramy z ekipą Dymów oraz kilkoma moderatorami w Fortnite'ową wersję Among Usa. Bardzo fajny, ciekawy tryb, więc zapraszam, bo naprawdę ciekawe rzeczy się dzieją i obstawiam, że będzie trochę więcej filmów z tego w niedalekiej przyszłości. Ja już wróciłem do domu, a więc streamy na Twitch TV /guzikandguzik są praktycznie codziennie, co 2 dni. Wszystkie informacje są na Discordzie. Wleciała też ostatnio nowa fota na mojego Instagramka, zapraszam, więc wpadnijcie tam, często robię jakieś różne Q&A na Insta Stories, więc opłaca się followować. Czasami też jakiś konkursik dodamy. No już nie przedłużam, zapraszam do oglądania. To trochę jak Konga w Team Fortressie, prawda, Graf?
No. Ale super zabawa. Uhu! B mi piszą ludzie. No dzięki.
Dobra.
Dobra, lecimy.
Przytrzymać B musisz i wybierasz z koła wtedy.
Twoja rola to... Ja nie mogę wam powiedzieć. Ha, myśleliście, że wam
A.
O!
powiem.
No i na tabie macie mapkę.
<laughs>
Dobra, zabij wszystkich. Mhm.
Dobra, a jak się zabija?
Tak, dokładnie.
Którym przyciskiem? Bo nie ogarnę.
Lewym.
Po
A pod prawym
A, dzięki.
lewo masz
Nie wiadomo.
masz sabotaże.
Pod Q.
O, dobra. A to, bo nie można mówić chyba w tym trybie.
O, jest normalnie mapa w lewym dolnym rogu, dobra.
Bo
Ale runda jest.
W prawym dolnym guzik, ale dobrze ci poszło.
wiem, że jest runda guzik, ale jak coś, to nie zabijaj mnie.
Dobra.
I na tabie jeszcze masz opcję powiększenia mapy.
Dobra, jak coś, to jesteśmy przyjaciółmi, a teraz wyciszamy się.
Jakby co, to wszyscy mogą robić taski, nawet impostorzy.
Dobra. Patrz to, patrz to. Czekaj.
A, to jest właśnie dosyć istotne. Impostorzy też robią taski, tylko one jakby pomagają wygrać normalnym graczom.
Dobra, dobra, już, cicho, cicho, trzeba, gramy już, gramy już.
Bo ja ogarnę mapę na razie, mogę sobie pochodzić i zabijać.
<laughs> Nie, no serio, to puściłeś? <laughs>
Ale...
Do grafa podejdź i to daj.
Jak się Fortnite, czemu ja nie mam w ogóle tanca? O nie!
O!
Nie!
Kamuflaż jest.
Nie! Nie rób to!
Na B, na B.
Nie, nie tam! Chce nas zabić na pewno!
Można poczekać, aż się skończy.
<laughs> Oho. Translokacja, co to jest? <clears throat> O kurde. I co teraz? Postępy, agent.
Cześć.
Cześć!
Zgłoszono fragment!
Tak, kosiarz został rozwalony.
O nie!
O, w końcu chociaż nie żyje.
Kosiarz został zaginiony w tajemniczych okolicznościach.
Dyskutuj!
Oho, i są dwie osoby. Też zginął kosiarz i
Dwie osoby.
Serwus.
Dobra.
Oliwia zginęła. Okej, więc teraz
Kto był
Ja cię
tak.
zgłoszony?
kręcę.
Ja zgłosiłem.
Oj, tak lubiłam!
Dobra, znalazłem kosiarza w laboratorium naukowym. Tam na tabie albo pod M możecie sobie zobaczyć.
A gdzie pokazuje, kto zgłosił? Gdzie pokazuje? A widać, dobra.
Ja mówię, że zgłosiłem, ale to też widać w ogóle, kto zgłosił.
Guzik, ale ty jesteś... Weź się...
Brawo, Guzik, brawo, brawo, no brawo.
Guzik. Ej, wiecie co? Guzik się zachowuje jak taki prawdziwy kidos w lobby normalnie
No.
Brawo, Guzik, no, no.
YouTube'owym. Gratulacje, naprawdę.
Musimy teraz łatwo określić ten.
Czas leci, Guzik, a ty go marnujesz.
Super Guzik, rewelka.
Ja mu biję brawo, bijcie, bijcie brawo, no.
Dobra, zaraz zdecyduję, kto jest winny. Musicie ten, lepiej. Dobra, wiecie co?
Dobra, no to chyba guzik, nie?
A jak ci głosuje?
Chyba
Guzik,
Nie, no nie!
guzik.
strasznie, strasznie mnie triggerujesz.
No to guzik.
Ja ci ufałem, Guzik, chcesz, żebym cię wyrzucił moim palcem? Ej, widać, jak wskazuję na niego palcem?
No jak... No jak wskazuje.
A jak się głosuje?
Tak.
Aha, tak się głosuje.
A, trzeba najechać myszką D.
Nie no, mamy 63 sekundy jeszcze, halo, halo.
No to proszę
Guzik,
Żegnaj, guzik.
bardzo.
to co?
Co
Bo co,
Żebym cię wykluczył z tego lobby?
robimy, bo się nudzę.
Byłeś moim przyjacielem.
bo jestem Fortnite Kid.
Nie, no dobra, Guzik, nie zagłosuję na ciebie, ale pamiętaj, nie wolno mnie zabijać przez ciebie, dobra?
Aha. Ups.
Dobra, to na kogo głosujemy?
Guzik! Ej, guzik, jak chcesz...
Ja widziałam, że to guzik.
Ej, to jest guzik. Ej, guzik, spójrz na mnie.
Nie. Gdzie ty jesteś? No?
Papa!
No nie, no!
Jeszcze.
Przecież cały czas chodziłem z
Nie no, zagłosujmy na kogoś.
Siema!
wami.
To guzik.
Ej, dobrze, wywalimy go wreszcie, nie?
Nie, na kogoś innego zagłosujmy.
Żegnaj, guzik.
<laughs>
No
Czekaj, czekaj.
Żegnaj, guzik.
nie, Guzika nie głosujcie, Guzik jest spoko, dajcie mu ten.
Wstrzymuję się od głosu.
No,
Wstrzymuję się od głosu.
A.
nie głosujcie na Guzika.
<laughs>
Nie, nie głosujcie na niego, zagłosujcie na
No nie wiem, ja już zagłosowałam.
Dobra, kto jest szóstką?
kogoś innego może.
Kto nie jest zagłos? A Terezik nie jest zagłos.
Liczenie głosów.
Głosowanie zakończone.
Aha.
A, bo tylko ja skipnąłem.
<laughs> Terezik jesteś...
No i co teraz jest?
Guzik, wylatujesz.
Żegnaj, guzik.
Nara! Głosy 5!
<laughs> Tańczy jak debil
O,
Bo co? Bo gram w Fortnite,
jeszcze.
cicho jest.
tak?
<laughs>
Bo co, bo potrafię tańczyć, tak?
A pisze, czy jest winny, czy niewinny, ale bez
A, był agentem.
O,
sensu.
No tak.
animację dodali.
No.
Ej, jest mi smutno akurat, że wyrzuciliście Guzika. No,
Co ty
On tylko
bardzo się mi
wyrzuciłeś
tańczył.
podobało.
guzika?
On tylko tańczył.
No.
No nie, no wyrzucili porządnego agenta. Żałosne. Bo co? Bo potrafiłem tańczyć, tak? Wziąć między światami, lataj dookoła, obserwuj, czy coś ten. Ciekawe. A szczerze to myślę, że to będzie Terezik. Terezik chyba będzie tym gościem, który zabija. Albo Wpatka, bo Wpatka tak bardzo chciała. O, pamiętam tę kostkę. Kiedyś się od niej odbijałem. O, to też pamiętam. Tą tarczę pamiętam, a tego nie pamiętam. Co to jeszcze pamiętam z czasów, kiedy grałem w Fortnite? Tego nie pamiętam. To pamiętam. Tego nie pamiętam. Ach, stare dobre czasy Fortnite. Kiedyś to było. Teraz to nie ma.
Szybki wołcik.
<laughs> No, będzie ze mną szedł teraz. Nie wierzę. Wow. Aha, czyli tak to działa.
Oho.
Okej.
Tryczek, rip.
Z Bladim mieliśmy moment,
O, Tryczek tym razem nie był impostorem.
F dla Tryczka.
dziki zachód moment.
Dziki zachód.
<laughs> Tylko jedna osoba zginęła?
On był na górze schodów, ja byłem na dole schodów i się patrzyliśmy na siebie.
A, zlikwidowano w tej rundzie. Tryczka.
Dobra,
To kto go... Dobra, kto go znalazł?
Tryczek był
Oliwia go znalazł. Oliwia, gdzie go znalazłaś?
no. Laboratorium broni.
Gdzie to pokazuje, kto znalazł?
Laboratorium broni.
Tabem.
Oj, to ciekawe, bo ktoś tam się... Moment, czy przypadkiem guzika nie było dosyć blisko laboratorium broni?
No ja byłem w części restauracyjnej z wpadką.
Wydaje mi się...
To prawda, był.
A gdzie potem poszedłeś?
Cały czas tam byłem.
Przez cały czas byłeś w jednym pomieszczeniu.
Nie, no jeszcze był. Tak.
Guzik, to jakaś...
Strasznie długo zamawia się te...
Udawał, że odbiera zamówienie, no, no, no.
Udawał, by the way. Przecież niosłem je nawet.
Wpatka, ty co robiłeś w części restauracyjnej?
Ja wyrzucałam śmieci ze stolika. 4 śmieci miałam do wyrzucenia.
No,
Dobra.
Tylko ciekawe, czemu... A Guzik, a ty co robiłeś?
udawała, że wyrzuca śmieci.
Jakie zadanie robiłeś, Guzik?
Musiałem przyjąć zamówienie i potem wziąć tackę i potem ją...
I? I?
Właśnie nie wiem, bo wziąłem tę tackę i nie wiem, co się potem działo z nią.
No, musisz się zanieść.
Nagle... Gdzie?
Czyli wziąłeś
Musisz ją zanieść na miejsce na mapie, gdzie jest ci
Do biura.
Gdzie masz podkreślone?
wskazane.
A, okej.
wzięcie tacki trwa chwilę i stałeś w tym...
Ale ja myślę, ja nie wiedziałem, że mam listę zakupów, że tych zamówień, która tam jest i po prostu klikałem wszystko. <laughs>
Guzik, guzik, guzik.
Nie, guzik albo jest idiotą i trzeba go wyrzucić, albo jest impostorem i trzeba go wyrzucić.
No.
Aha!
Guzik, guzik, guzik.
Dobra, mamy kogoś, kto jest podejrzany?
Bloody, bloody, bloody.
Znaczy tak, ja mógłbym wstępnie oczyścić z tego killa na tryczku kosiarza, a potem Patmaza, bo Patmaz z kosiarzem biegli o właśnie przez naprawę busa bojowego, nie?
Pamiętaj, że jest tylko jeden kill. Czyli drugi impostor cały czas się ukrywa.
To jest jeden kill.
Nie.
No dobra, możemy, jak chcecie, możemy skipnąć, ale...
Graf, gdzie ty w ogóle byłeś teraz? Bo ja cię w ogóle nie widziałam w tej rundzie.
Miałbym...
Wziąłem obiad, zaniosłem typowi tam, gdzie są schody i Bloody był, to nie wychodziłem.
Dobra.
Tak, patrzyliśmy sobie w oczy. Generalnie. W każdym razie, Guzik, tym razem ci daruję ze względu na to, że...
Aha, to ta.
No, że cię szanuję.
Że czas się skończył.
<laughs>
Nie mamy żadnych jakby dowodów.
<laughs>
Szanujesz guzika?
Tak, tak jestem.
No proste, że tak. Kto by mnie nie szanował? Chyba tylko wpadka. Okej, czyli tam zanosimy. No dobra, ale dobre to było. Ależ to było dobre. Okej. I tam lecimy. Mhm.
Okej.
Ktoś zabił Bladiego i mi spierdolił.
Nie no, ale że Bloody?
Nie uratował.
Nice. Nie wiemy, kto to był, natomiast ja
No był jako banan zrobiony.
znam lokalizację drugiego ciała, jakby co, ale na razie
Dwie osoby umarły.
Okej.
nie zdradzam gdzie.
Czyli wpadki.
Tak. Dobra, grafik, gdzie ciało było?
M. Laboratorium naukowe. Napierdalałem tymi kubkami w taki cube i był Bloody i ktoś wbiegł, zajumał go i sobie poszedł.
Laboratorium.
Okej.
Dobra.
A to czemu go nie goniłeś?
A.
<laughs>
No bo byś wiedział przynajmniej, że jest
<laughs> Mogłeś
Czemu go nie
bananem.
gonić.
goniłeś?
Co za banan się.
Wiesz, zanim ja zajarzyłem, że on umiera, ta osoba już dawno uciekła przez drzwi.
A, okej.
Okej. No to mamy w takim razie grafa, który reportuje jedno ciało. Ja znalazłem ciało wpadki w części... Dobra, może inaczej. Czy ktoś jeszcze się kojarzy sprzed banana z jakiejś lokalizacji? Okej. No jakieś duo, w sensie, że ktoś może faktycznie potwierdzić swoją lokalizację sprzed 15 sekund, 10.
Ja nie widziałem nikogo.
Ja tylko widziałem
Ja dopiero się spotkałem na
No bo ja
dwa albo trzy
banankach.
jedynie grafa widziałem faktycznie w
banany.
Ja Patmazę tylko widziałam.
okolicy... Kto?
Ja widziałem...
Biegał obok mnie.
Kto?
No biegał obok mnie.
Patmas.
Kto? A, Patmas.
A gdzie?
Patmas obok Oliwii, a teraz sobie skacze jeszcze. A gdzie dokładniej?
Ja widziałem...
Ja byłem w fabryce zrzutów i tam restartowałem komputer.
Okej, dobra.
O, to pewnie z którymś z was się mijałem, bo ja właśnie nikogo nie spotkałem sprzed, ale widziałem dwa czy trzy banany przy fabryce zrzutów, teraz jestem w konserwacji.
A guzik? Okej, kosiarz z Terezikiem. Gdzie wy byliście?
Ja jestem w biurze i dostarczałem jedzenie.
Znaczy ja nikogo nie widziałem.
Okej. A kosiarz?
Ja nikogo nie widziałem, dopiero jak się w banany zmieniłem, to się spotkałem i w konserwacji z dwoma bananami biegłem przed chwilą.
Okej, dobrze. Więc tak, drugie ciało jest w części restauracyjnej. Dopiero tam wbiegłem, nikogo tam nie było, nikt nie biegł w stronę mostka, więc wydaje mi się, że w części konserwacyjnej Kosiarz, Terezik i Guzik potencjalnie mogliby być zainteresowani tym killem. Może Oliwia z Patmazem, w sensie konkretnie tym killem wpadki.
Ty, Zaha, ja dostałem też to powiadomienie od mBanku, uwaga, oszuści.
<laughs>
<laughs> Widzisz? Widzisz?
A ja nic nie mam.
Oni wiedzą.
Oni wiedzą.
A pamiętasz, jak mBank dał, to nie wiem, to był e-rząść, co? E-rząść, tak?
Widzisz, może teraz sprawdzają, czy się gada o oszustach. Ale nie zdziwiłbym się, stary, jakby było coś takiego.
Sprawdzają, czy działają polskie znaki. Nie no, nie pierwszy raz dostałem uwagę oszuści od nich w sumie.
Dobra. A więc trzeba znaleźć... Trzeba znaleźć Zachę. Dobra, udajemy, robimy. Wow, czy mi się to udało zrobić?
Dobra, XD troszkę jest. Tepnęło mnie dwa ciała.
Okej.
Tepnęło mnie na dwa ciała. I teraz tak, w takim razie to był doublek i tam był teleport walnięty, bo nie uwierzyłbym w to, żeby ktoś po prostu wykręcił. Teraz tak, to musi być na bank duo.
Okej.
I teraz tak, ono to duo by biegało razem. Ja ostatnio żywego Patmaza widziałem Przy fabryce zrzutów i w takim razie graf obok ciebie, on musiał gdzieś przebiegać.
Kto?
Patmas, banan.
Powiem ci tak, ja byłem w laboratorium naukowym, jak tepło, zrobiłem taska, tepło mnie praktycznie zaraz obok do kabin i pobiegłem na górę i się skończyła runda.
No tak, no ale w sensie, czy widziałeś kogoś w tamtej okolicy?
A żebym ja pamiętał.
To jest turbo ważne. Czy widziałeś kogokolwiek?
A gdzie są jeszcze te ciała?
Nie, chyba nie. Na mostku widziałem, potem już nie.
Okay. Dobra, więc jedno ciało jest przy naprawie busa, a drugie jest przy tunelu w stronę albo laboratorium naukowego, albo ochrony.
Gdzie jest laboratorium? Aha, tu jest laboratorium.
Na ochronie to nie jest możliwe.
Okej. No to w każdym razie drugie jest w korytarzu w stronę jakby, no dało się, widziałem drugie ciało po prostu, nie?
Dobra. Ja teraz jestem w biurze.
Okej, a przed tepką?
Mnie tepnęło do konserwacji.
A przed tepką?
Przed tepką. Możliwe, że w fabryce zrzutów. Na 80%.
A, to by się trochę mi nie zgadzało co do mojej lokalizacji. Ale no to na bank musi być duo.
Wiesz, mówię, że na 80%, bo nie jestem pewna.
Guzik, gdzie ty jesteś?
No teraz jestem w laboratorium broni, a wcześniej byłem gdzieś w okolicach biura.
A gdzie byłeś? Biura?
Mhm.
W okolicach biura? Kiedy?
To mi śmierdzi, Guzik.
Przed tepem. Bo tam musiałem zanieść jedzonko wcześniejsze jeszcze.
To mi strasznie śmierdzi.
To nie jest średnio możliwe, bo ja teraz jakby jestem w biurze. To kiedy ty biegłeś?
No to mówisz, że jesteś w fabryce zrzutów, to gdzie jesteś w końcu?
Ale chodzi ci o teleport?
Na kogo głosować?
No po teleporcie jestem w laboratorium broni.
Dobra, no trzeba zaryzykować. Ja jestem gotów zagłosować na Guzika.
Wcześniej byłem w biurze.
Ja też.
Ja też.
Aha, no fajnie, no fajnie. Nie fajnie, nie fajnie.
Czyli Oliwia i Terezik to impo.
Czyli Graf z Oliwią wygrywają.
Nie, ja nie wygrywam. Oliwia, Terezik.
Co?
O! Rip. O, dobra, dobra, dobra.
Kiedy ja ci miałam być?
Dobra, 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 dobra.
<laughs> Kurde.
Okej, dobra. Gramy, gramy, gramy. Jeszcze jeden jest.
Kurde.
Jeszcze jeden i jeszcze raz.
Ajajaj, no nie wiem, jak to się jeszcze tego szuka. Wypadałoby zrobić szybciej kile, wtedy byłoby okej, a tak to wydupili mnie, no, wydupili mnie. Szkoda, szkoda. Byłaby dobra runda. No cóż, no cóż. Ale już mniej więcej wiem o co B. Będziemy kminić to dalej potem. Jest spoko, jest spoko. Bardzo fajna gierka, bardzo fajna. Zobaczmy, co Terezik. Dobrze, Zaha, właśnie ja chciałem Zachę, kurde, zabić, no. Terezik, Terezik. Czy on to nam ugra? Czy on to nam ugra? Gdzie są ludzie? Gdzie są ludzie? To jest Oliwia. Pist, dobrze. Dobrze!
Ja nie wiem, od
Woo!
Łatwo.
samego początku przecież Guzik się przyznał, że też go nie wygłosowaliście, to ja nie wiem po prostu.
Kurde, no!
<laughs>
<laughs>
No.
No wygłosowaliśmy go.
Ale wiecie co jeszcze najlepiej? Wbija do banan, ja stoję z grafem, wbija banan i mnie zabija. Graf jakby nigdy nic nie tak patrzy na to i tak
Ja właśnie zacząłem uciekać, się bałem, że zacznie mnie gonić, ale
Powie...
Ja nie
No ja też
nie wiem, nie
zajarzyłem
guzik
zareagował.
kompletnie, jak wygląda śmierć w tej grze.
Ale graf stwierdził, że poczeka.
<laughs> Się modliłam o to takie Terezik na mnie biegnie, takie o nie.
<laughs>